Cześć, witajcie, ja jestem Oliwier L L. A dzisiaj witam was na pierwszej recenzji klocków Lego na moim kanale. A dzisiaj będziemy sobie recenzować zestaw Lego Creator, numer katalogowy trzy jeden zero siedem siedem. Jest to taki sklepik ze słodyczami. Jak widać, pudełko jest bardzo duże, że aż mi się nie mieści w kadrze. Z boku też mamy Lego Creator. Mamy też wersje alternatywne. Pierwsza wersja alternatywna to jest taki oto sklepik zabudowany od tyłu. Druga wersja, już Wam pokazuję, jest ciut niżej na opakowaniu. No, jest to taki domek z basenem. Szczerze powiem, że ta alternatywa najmniej mnie przekonuje. Teraz tutaj z boku mamy trzy w jednym. No, e, i tutaj mamy od ośmiu do dwunastu lat. Cena katalogowa tego zestawu to sto pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To co? Odpakujmy sobie to cudo. Już się zabieramy za odpakowywanie. Tutaj mamy te dinksy. Sobie zróbmy w taki oto sposób. O, i teraz sobie otwórzmy całość tego pięknego kartoniku. O, już widnieją nam tutaj klocuszki. No i przepiękna płytka konstrukcyjna w jakże pięknym, błękitnym kolorze. Szczerze powiem, że nie miałem takiej jeszcze nigdy. Tutaj pierwszy. O, jakie cenne elementy! Sami spójrzcie, jaki fryz, te rogaliki, tutaj, wow, jaka fajna buźka, patrzcie na to. Można to wykorzystać do, jak, jako śpiący minifig, albo z drugiej strony mamy też inną buźkę. Już tutaj się nam wyłania ta zadowolona. To nie przedłużając, wyciągajmy jeszcze inne woreczki. O, to jest chyba największy, ale duży. Też piękny kolor. No, bariereczki. Potem sobie zobaczymy te elementy. Mamy też babeczki. Nie no, cudo, cudo. Powiem wam. Teraz sobie wyciągnijmy jeszcze inne worki. O, widzę, że tutaj mamy naprawdę fajne buźki. Zjechaliśmy sobie niżej. Patrzcie na tą buźkę. Jakby coś kwaśnego sobie zjadł. No, mamy tutaj naprawdę fajne, cenne elementy. Piękne, dobra. Tutaj nam już się instrukcja wysypała, ale to później. Mamy też takie. Są te cegiełki, o, krótkie nóżki. No, naprawdę powiem wam, bardzo cenne elementy. To sobie odłóżmy. No i mamy pana z wąsami. No, ziomuś, pokaż swoją twarz. O, pan z wąsami. Tutaj mamy też babeczkę, to ciasto. No, powiem wam, super. Mamy jedną instrukcję. Zobaczmy, jak ona się prezentuje z tyłu. Mamy reklamy innych takich pojazdów. To jest instrukcja tego oto mm, tej alternatywy. Tutaj sobie wyciągnijmy następną instrukcję. Ta jest grubsza. To jest ten duży sklep. No i tam już się wyłania trzecia instrukcyjka. No, z reklamami jednych z najfajniejszych zestawów, szczególnie ten. Tutaj mamy go poniżej. I mamy ten najmniej ciekawszy, e, najmniej ciekawszą alternatywę. Wysypmy sobie. O, już nic nie ma. Sami spójrzcie. Dobra, to zajmijmy się zabudowaniem. Już jestem ze złożonym zestawem. Jak widać, jest on nawet spory i ma dużą liczbę szczegółów. Tak on się prezentuje. To jest modular. Pierwszy raz się spotykam z Lego Creator i modularami. To jest mój pierwszy. A na czym polega modular? Na tym, że możemy sobie wymontować dowolną część budynku, o w ten sposób, i możemy na przykład to wymontować i tutaj przenieść. Na końcu filmu Wam pokażę, na czym to polega.
Jest bardzo fajny ten zestaw. Tutaj mamy duży szyld. Jest też tutaj duża szyba, w której jest bardzo fajne różne ciasta są wyłożone i babeczki. Są oczywiście otwierane drzwi. Z tej oto strony mamy też wyciągane okno, ale zobaczcie, jak ono się ładnie prezentuje. Mamy też parasol. Okno jest otwierane i zamykane. Na dole mamy ładne takie wykończenia. Jest też automat na pianki. Są tutaj schodki. U góry jest donica z kwiatkami. Są ładne wykończenia. I w ogóle zestaw prezentuje się bardzo pięknie. Tutaj dziewczynka z chłopcem się bardzo cieszą, aż chłopiec stanął na głowie. A dlaczego się cieszą? No bo ten przemiły pan cukiernik niesie im loda. Jakiegoś jabłkowego. Oj, chłopiec już się poturbował. Na razie sobie zabierzmy te minifigurki, na końcu je omówimy. Tutaj u góry tego mm, oto zestawu mamy dwie mięciutkie pufy oraz stoliczek. Jest też kubeczek z jakimś napojem. Yy, mamy tutaj z tyłu barierkę. Tutaj mm, na dole tak to wygląda. Jeszcze tutaj sobie omówimy ten szyld. U, u góry na szyldzie jest taka duża babka, czy jakby to tam się nazywa, mafinka. Na szyldzie jest też ciasto, dwa rogaliki. Tutaj, jak widać, są lampki, trzy. W ten sposób od góry to się prezentuje. Oczywiście znak jest obrotowy trzysta sześćdziesiąt, a nawet osiemset czterdzieści stopni. Tutaj mamy cegiełki. Ten zestaw jest bardzo, bardzo, bardzo fajny. Ma ogrom przydatnych i unikatowych elementów.
Ma potężną ilość babek, też jest kilka w zapasowych elementach. Tutaj mamy jakiś bankomat. To jest bardzo fajne, bardzo tutaj są przydatne elementy. Odepnijmy sobie na razie ten e, cukiernik, czy jakby to tam się nazywa. Patrzcie na ten element. To jest jeden element. Pierwszy raz się z takim spotkałem. Bardzo fajny, przydatny element. Tutaj z tej strony to tak wygląda. Mamy też dużo kwiatków w elementach zapasowych i tutaj, tutaj tak to wygląda na dole. Oczywiście można sobie zdjąć górę, ale to później. W sklepie mamy taką małą lodziareczkę, gdzie możemy maksymalnie dwa lodziki zmieścić, no bo są dwa. Tutaj mamy zegarek, ile jest stopni w środku, czy się lodziki nie rozpuszczą. Mamy też kasę po drugiej stronie. O, tutaj jest kasa fiskalna. Mamy jakiś tutaj też ekran, jakaś dźwignia. Mamy tutaj stówkę i mamy takie bardzo fajne ciasto z galaretką na górze. Tak to się prezentuje. Tam w głębi mamy jeszcze wspomniana, wspomnianą wystawę z ciastami. Ona jest obrotowa. Po stronie tej mamy tutaj bardzo przydatny zegarek, którego również możemy znaleźć w elementach zapasowych, i fajną szafkę z przezroczystą, otwieraną szybką. I w ogóle w tym zestawie jest masa różnych elementów o różnych przepięknych kolorach. Teraz sprawdźmy, jak to można modulować. Sobie odepnijmy na razie ten segment. O, odepnijmy ten oraz ten. Wszystkie są tak odpinane. Buduje się to w taki sposób, że najpierw jest ta konstrukcja, potem się właśnie buduje te inne segmenty. Tutaj możemy sobie te schodki również odpiąć. Je się troszeczkę ciężej odpina. Są w taki sposób odpinalne. I teraz mamy prześwit przez cały sklep. Możemy sobie różnorako modulować ten oto e, sklepik. No tutaj akurat się tego nie da włożyć, ale da się to włożyć tutaj. A nie, też nie. Czyli te schodki muszą pozostać tylko w tym miejscu. Jeszcze sobie obejrzyjmy tą wystawę. Mamy tutaj naprawdę przydatne elementy i różne fajne mafinki. W ogóle tutaj jest, jak już wcześniej kilka razy wspominałem, jest tu masa elementów bardzo przydatnych. Możemy sobie tutaj modulować tak jak chcemy. Możemy sobie przepinać, odpinać. O, w ten sposób mamy masę sposobów. Przejdźmy sobie teraz do elementów zapasowych. Tyle zostaje nam elementów zapasowych. Mamy tutaj dwa zegarki, taki oraz o, <laughs> tutaj jest taki. Znajdzie się też ta korbka. Mamy kwiatuszki różnego rodzaju. Złota mafinka, bardzo przydatny element. I takie dwie inne mafinki, różowa oraz biała. Mamy też ten element, który często występuje w Nexo Knightsach. Mamy też takie półkola oraz takie. Znajdzie się też badylek. I mamy też kilka piaskowych elementów, zielone. To teraz przejdźmy do omawiania minifigów. Zacznijmy sobie od pana sprzedawcy. Zabierzmy mu sobie loda. Ma bardzo prosty i fajny torsik. Z tyłu jest tylko taki niewielki nadruk. Jest krawacik, guziczki. Ma bardzo przyjemną twarz z wąsem i ma bardzo fajną czapkę, którą pierwszy raz w ogóle mam w swojej kolekcji.
Bardzo fajny minifig. Teraz sobie przejdźmy do innych. Mamy tutaj taką dziewczynkę. Ma ona dwa wyrazy twarzy, krótkie, nieruchliwe nóżki niestety. Ma koszuleczkę w paski z takim fajnym akcentem kotka. Ma bardzo przydatną fryzurę. Z tyłu prosty nadruk. Tutaj ma taką oto minkę. Z drugiej strony ma minkę śpiącą albo delektującą się słodyczami. Przyda się to w moim mieście Kloc City. I następny minifig to jest taki chłopiec, też ma nieruchliwe nóżki. Na e, klacie ma Benka narysowanego. Z tyłu ma taki oto nadruk. Z przodu ma buźkę bardzo podobną do tamtej dziewczynki. Z tyłu ma hardkorowy taki wyraz twarzy. No coś mu się albo się przestraszył, albo zjadł coś kwaśnego. To teraz jeszcze sobie spójrzmy na tą instrukcję. Ten oto model sklepu, właściwie to kawiarenki, będzie na osobnym filmie i właśnie ten oto model wyląduje w pełnym mieście Kloc City. Czy opłaca się kupić ten zestaw? Odpowiedź jest jednoznaczna, zdecydowanie opłaca się go kupować. Moja ocena końcowa tego zestawu to jest dziesięć na dziesięć. No, wy możecie mieć odmienne zdanie, ale pamiętajcie, to jest moje zdanie. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Do zobaczenia w kolejnej. Na razie, cześć!